Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Ciekawi Wszystkiego. Dzisiaj przedstawię Wam 8 najniebezpieczniejszych miejsc na świecie. Zanim jednak przejdziemy do sedna, zapraszam do subskrypcji oraz do pozostawienia łapki w górę. Mam nadzieję, że do końca czerwca dobijemy 700 subskrypcji, bo potem na 1000 planuję wielki specjal. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Zapraszam do oglądania. Nasza planeta jest pięknym i bardzo wspaniałym miejscem, jednakże nigdy nie przestanie nas zaskakiwać i nie można zapomnieć, iż znajdziemy tutaj bardzo wiele niebezpiecznych miejsc. Oto wybrane z nich. 8. Dolina Śmierci. Znajdująca się w Kalifornii jest zarazem najbardziej niezwykłym, ale i najgorętszym miejscem. Najwyższa zanotowana temperatura wynosiła 57,7 stopni Celsjusza i była to najwyższa na Ziemi. Z kolei w nocy temperatura może spadać nawet poniżej zera. Człowiek bez wody może tam przeżyć tylko jeden dzień. 7. Wyspa Węży, Brazylia. Ukryta gdzieś u wybrzeży Brazylii wyspa ta powszechnie zajmuje pierwsze miejsce w rankingu na najbardziej niebezpieczne miejsca na naszej planecie. Powód jest dość prosty. Miejsce pełne jest w jedne z najbardziej jadowitych węży na świecie. Naukowcy szacują, że na metr kwadratowy tam liczy się aż 5 węży. 6. Droga El Camino de la Muerte. Uważana jest za jedną z najniebezpieczniejszych dróg na świecie. Droga śmierci w Boliwii pomiędzy La Paz a Doliną Yungas pochłania rocznie od 200 do 300 ofiar. Została zbudowana w latach 30. ubiegłego stulecia przez paragwajskich jeńców wojennych. Jest jedynym połączeniem stolicy La Paz z dżunglą. Najwyższy i najniższy punkt dzieli odległość 69 km. 5. Na krawędzi w Chinach. Na szczycie Huashan znajduje się wyczerpujący szlak trekkingowy, uważany za jeden z najtrudniejszych na świecie. Na szczyt można wjechać kolejką liniową. Już sam przejazd i spoglądanie w dół jest nie lada przeżyciem. Na zboczach i graniach góry wyłożone są trasy dla turystów. Trud wspinaczki wynagradzają zapierające dech w piersiach widoki. 4. Plaża rekinów, Floryda, USA. Floryda słynie jako prawdziwe urlopowe Eldorado. Plaże i kluby Miami Beach to marzenie niejednego europejskiego turysty. Z drugiej strony jedno z kąpielisk uznawane jest za jedno z najniebezpieczniejszych plaż na świecie. Rocznie dochodzi tutaj do ponad setki ataków rekinów. Na szczęście większość kończy się dobrze. Przypadki śmiertelne zdarzają się stosunkowo rzadko.
3. Wulkany na Hawajach. Przelot helikopterem nad piękną hawajską wyspą Kauai. Taka wycieczka może być podróżą życia i to w dosłownym tego słowa znaczeniu. Trasa wyprawy zazwyczaj wiedzie przez kanion Waimea, nazywany na hawajskim Wielkim Kanionem. Dodatkową atrakcją jest przelot do wnętrza krateru wulkanu. Niestety taka zabawa może się źle skończyć. Wystarczy chwila nieuwagi pilota i helikopter nie ma najmniejszych szans na wydostanie się z krateru. 2. Największa huśtawka świata. Na Nevis Arms przygotowano dla odważnych coś w stylu huśtawki. Zawieszona lina pozwala na kołysanie się w przód i w tył wysoko nad kanionem. Śmiałkowie pokonują 300-metrowy łuk, ryzykując przy tym życie. 1. Kąpiel z krokodylami. W australijskim mieście Darwin miłośnicy mocnych wrażeń mogą odwiedzić pewien klub i popływać w wodzie razem z krokodylami. Odważni śmiałkowie zanurzają się w szklanej, przezroczystej, aczkolwiek już lekko popękanej klatce na dno wielkiego akwarium, gdzie z bliska mogą podziwiać te majestatyczne gady. A czy wy odważylibyście się odwiedzić którąś z tych atrakcji? Napiszcie swoją opinię w komentarzach. Nie zapomnijcie również o subskrypcji.